Ogrodnicze, które ja posiadam. Co można o nich powiedzieć? Z Husqvarny, seria Light. Fajne, bo cienka skórka bydlęca. Tu jest materiał fajny, przewiewny. Fajny kolor jaki jaskrawy. Fajne języki do, do naciągania. Ktoś tam nie może wsadzić ręki. Sekator leży bardzo fajnie. Nie, obsługa jest wygodna. Nie ma problemów. Nie uwierają żadne tutaj materiały. Bardzo fajne rękawiczki. Jak widać, mało używane. Bardziej na paradę. Około, nie wiem, bodajże chyba z sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych na sklepie. Drugie rękawiczki Husqvarny z grubszej skóry w kolorze takim szarym. Na już na, na rzepa, można do, do, docisnąć rękę. Koło bodajże stówki. Nie ma tu jakiejś wkładki jakiejś antyprzecięciowej, zwykłe. To seria bodajże light. Tu jest troszeczkę już grubsze na palcach, nie, nie ma takiego wyczucia. Ale tak jak do sekatora cięcia też nie przeszkadza. Można byłoby komuś podciągnąć. Nie byłoby problemu. Jeżeli chodzi tylko o wyczucie, tu jest wzmocnienie skóry na palec. Tak samo jak i tutaj na, na palec wskazujący. Nie powinno się szybko przecierać. Tu jest tu trochę przeszyć, jest jakby dodatkowa warstwa skóry. Fajne wytłoczenie Husqvarny. Grubsze, mówię, rękawice tak bardziej do narzędzi. Jakiejś piły motorowej. Nożyc do żywopłotu. Rękawiczki z Fiskarsa. Nie wiem, ile kosztowały. Cieniutkie. Materiał taki jak kodura. Wzmacnianie na palce. Nie ma. Na kciuk jest wszyty taki materiał mocniejszy, tak samo jak tutaj na środkową część dłoni. Też jest do zaciągania. Język. Tu jest fajny też ściągacz. No wiadomo, że to się będzie wsypywało. Jakby coś się cięło, no to to akurat nie przemyślane. Ale jeżeli chodzi o obsługę, lekkie, cienkie, dobre wyczucie w palcach. Troszkę tu uwiera, ale to będzie kwestia, jakby się wyrobiło, to będzie. Rękawiczki z Neo, jakieś za dwadzieścia parę złotych. Zwykłe też z białej skóry. Miałem podobne, bo bardzo długo do, do narzędzi ogrodniczych. Wciągający. Materiał widzę taki jak bawełna, elastyczny, będzie na pewno przewiewny. Cienkie, lekkie. Skórka też jest cieniutka. Taki bardziej do lekkich prac ogrodniczych czy innych. No to jakieś kurna sznurki już odstają. Dobrze, sekatory są dobre. To wszystko tną.
Nie ma problemu. Cienka skórka, takie szału nie ma z dopracowaniem. O, tym bardziej palec trzyma, tym mniej. No ale to za dwadzieścia złotych nie ma się co spodziewać. Do lekkich prac będą jak znalazł. Serii Neo już te lepsze, około trzydziestu pięciu czy czterdziestu pięciu złotych będzie podrożało. Te z rzepem, grubsza skóra. Tu szału nie ma z doleganiem do ręki. Jeszcze mi nachodzi na kilka par rękawic z Stila, też widziałem, to dość ciekawe są. Tu jakaś siateczka przewiewna, skóra fajna, gładka. Tak z dopasowaniem to szczerze powiem, szału też nie ma. Tu ściska, tu nie ściska. Do jakichś też lekkich prac będzie, no ale w stosunku do Husqvarny no to nie ma porównania, tylko wiadomo, że cena jest drugie tyle. Co tu mamy jeszcze? Rękawiczki z Bahco. Dostałem, jak kupowałem ten sekator, było w gratisie. Tu jest taka miękka gąbeczka od środka. Ściągacz podobny jak w Fiskarsie. Skóra taka jakby pikowana, ciury co to jest. Tu jest inny kolorek, bardziej na bajer chyba niż na funkcjonalność. Dziwnie tak leżą. Typowo do sekatorków, do cięcia. Można kupić na internecie, bo widziałem, że są też rękawiczki, są też z rzepami. Dość sztywna skóra. Tak jak w porównaniu do, do tego, do Husqvarny, to skóra jest bardzo miękka, fajnie się poddaje. To tutaj jakiś taki jak nylonowate to jest. No ale dostałem, to mam. Jakbym miał kupować, na pewno bym nie kupił. I ostatnie rękawiczki z firmy H S. Wcześniej miałem tego typu też z H S A bardzo długo nie, aż i tak zajechałem, że już poprzecierała skóra. Lubiłem w nich robić. Troszkę mi, wydaje mi się, że mały kupiłem rozmiar. Minimalnie, ewentualnie no, dość dobrze dolegają, ale chodzi o, o doleganie, bardzo dobrze tu się ścią-, ściągacz działa. Chodzi o wygodę też, bardzo dobrze leżą. Nic nie uwiera. Tu są też jakieś wzmacnienia, żeby się tak nie przecierało. Nie wiem, jak te, te nitki wytrzymają, ale to taki, taki właśnie materiał jak i, jak i w Fiskarsie. Dobrze się obsługuje, nie ma problemu.
Około sześćdziesięciu bodajże siedemdziesięciu złotych. Na internecie są podobne, ale firma jak najbardziej do polecenia. H S-ik. No i Husqvarna. Także to jakieś tam porównanie można sobie zrobić, popatrzeć. Także rekomenduję z firmy H S bardzo fajne rękawiczki. Wiadomo, Husqvarna. Niektóre mają buble, ale akurat rękawiczki mają dobre. Te też bardzo fajne, to mają. Stihl też ma kilka rodzajów, jeszcze nie kupowałem, ale myślę sobie w tym roku wziąć. Może też dorzucę jakiś filmik. Chyba że będą takie szajskie, że nawet nie będzie się chciało nagrywać.